Witam w ten ładny zimowy dzień 19 kwietnia. Dokładnie, 19 kwietnia i zima. Piesku, piesku, kochany. Grzecznie, grzecznie. Grzecznie, bo tu jest film nagrywany. Zimno, mamy tylko 1 stopień. W nocy był nawet delikatny przymrozek. Dlatego chciałem sobie zobaczyć, co się stało z pąkami, które już przecież zaczęły wybijać. No i na szczęście po pierwszej nocy przymrozkowej udało się im przetrwać. Przynajmniej tak to wygląda. Prawdopodobnie dlatego, że są to jeszcze pąki w większości w stadium pąka wełnistego, więc nie zdążyły się jeszcze zbytnio rozwinąć. I to ich może uratowało. No oby się teraz wymroziło, a później żeby już było cieplutko, bo jeżeli te pączki się bardziej rozwiną, a później powiedzmy w maju znowu w nocy przyjdą jakieś większe przymrozki, no to wtedy już straty będą konkretne. Natomiast teraz no jeszcze powiedzmy, że te przymrozki nie wyrządzą aż tak dużych strat. Smiley, no bądź grzeczna. No i tutaj jeszcze druga część winniczki. Starsze krzewy walczą, a młodsze zakopczykowane czekają. No widać, że tych pąków jest sporo. Już to dosyć mocno wszystko ruszyło, ale jeszcze są pozamykane, jeszcze liście nie wybiły. No i tak jak mówiłem, to je ratuje, to je ratuje. Przynajmniej tak to wygląda, że są żywe, że nie zmarzły.
Jakoś w tym roku nie mam specjalnie ochoty na okrywanie tych krzewów w żaden sposób. W ubiegłym roku starałem się dosyć mocno zabezpieczać te krzewy, a i tak jakoś nie przyniosło to zbytniego efektu. Po prostu taki mamy klimat, jak uderzy mrozem, no to nie ma zmiłuj się niestety. Kto nie ma szklarni ani żadnego tunelu foliowego, no to musi się liczyć ze stratami. No i tak jak mówię, w kwietniu przyszły pierwsze mrozy wiosenne i oby to były ostatnie. Oby już w maju nic takiego nie miało miejsca. A tu jak widać przygotowuję sobie już kolejne rzędy. Będą w tym roku nowe nasadzenia, także winnica się powiększa. Jakiś czas temu było już na tyle ciepło, że przygotowałem sobie już dołki, słupki gotowe. Teraz kolejny etap to będzie betonowanie. No i tak myślałem, że pójdę za ciosem, a niestety zima wróciła, no i prace musiały zostać wstrzymane. Ale to się niebawem na pewno zmieni. To, czyli mam na myśli pogodę, i zacznę sobie już te prace na poważnie. Tutaj cały jeden nowy rząd przygotowany na nowe odmiany, na wino. Tutaj rządek regenta, który posadziłem w ubiegłym roku. Seyval Blanc, też sadzonki z ubiegłego roku. Widać, że słupki przygotowane, także w tym roku będę już sobie budował to rusztowanie, ponieważ spodziewam się, że w tym roku już te rośliny dosyć ładnie wystrzelą do góry. No te młode sadzonki oczywiście jeszcze zakopczykowane. Widziałem, że pączki już zaczynają przebijać, ale jeszcze je przysypałem mocniej, bo dla takich młodych roślin te przymrozki są szczególnie niebezpieczne. Także one sobie spokojnie pod tym ziemnym przykryciem, pod tym ziemnym kopcem przeczekają do maja. No a starsze krzewy muszą walczyć z tą pogodą. Także to tyle. Winnica wiosną w zimowej scenerii.